Yo, Luis!
Siemano, Jimmy, ogórki przesadziłem już.
Ale czy jesteś na komisariacie tam, nie?
No, na komisariacie, no.
Dobra, słuchaj, podlecę, tylko zgarnę zlecenie.
Yy, dobra, dobra.
Ach, kurna. No i stary. No to nie ma co się dziwić. Mówiłem, mówiłem. Ventono to jest taki jeden gościu, który siedzi w pracy, ogląda moje streamki, no i widzisz. I za to wszyscy go szanują. Żule tu się kręcą. Dobra, na szybko spierdalam. No właśnie, no i on jeszcze pracuje w Twitchu też, nie? Więc inne streamy też musi oglądać. Kurde, czemu nie działa? Średnie jest? Nie ma. Ej, czemu nie ma? A, policji jest za mało, kurwa. Oj, lipa, nie zrobimy V I P-a, sorry. Jest za mało policji na serwerze. Kurwa, jeszcze przed chwilą byli. Ale zadzwonię do niego, powiem mu. O, ja pierdolę. O kurwa. Sorry, turbo za bardzo działało, zajebałem kurwa centralnie w palmy.
Cholera, podjechać po ciebie gdzieś?
Nie, nie, dobra, słuchaj, jadę na robotę, bo mam tutaj robotę normalnie przy D M V. Yy... A ty jesteś teraz w yy, restauracji, nie?
Yy, zlecenie jest przy T M V.
A, dobra, bo yy, widziałem... Yy,
Ale co, co, co robota przy T M V? Co się dzieje tam?
nie, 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 nie ma V I P-a, nie ma V I P-a, biorę z, zwykłe zlecenie.
Dobra, dobra. Ej, ja mam twojego jamera, więc jeszcze dziesięć muszę dać, nie?
No, a su... Ta, z, złapiemy się, wezmę tylko, dostarczę tą furę. Kurwa, już znowu rozjebałem swój wózek. Dobra. Dobra, to w kontakcie.
Dobra, to się złapałem gdzieś. Jesteś tu, Jimmy?
A jest, o kurna. Słyszysz mnie? O, dobra, dobra, nic, nic, rozłączam się.
Stop. Cztery, cztery, dwa radio jak coś.
A, dobra. A, bo ty na radiu gadałeś, myślałem, że na komórkę do mnie zadzwoniłeś.
Nie, nie. Jakby coś się działo, zostawka czy coś, to dzwoń.
Dobra, na luzie, to jest zwykłe zlecenie, sobie dam radę. No, ale dobra. Primo. El primo, el primo. <laughs> Jaka piękna bryka, chciałbym zawsze taką mieć, ale jednak nie będę jej mieć. <laughs> Tylko buchnę i sprzedam. Dobra. Kurwa, gdzie ja mam tą furę dostarczyć? Dobra, Mirror Park, nie ma tragedii, musiałem gdzieś kurna tamtych garnuchów. Jo, i hydraulika naddziała. <laughs> Niespodziewane w tych samochodach. Cześć, czy się pierdoli. <laughs> Piękna niebieska tapicerka. No jeszcze może bym oskubał dzisiaj jakiegoś dostawcę pizzy z pizzy. Ha! Zajebisty pomysł. <laughs> Ha, dobrze jeżdżę. Zajebisty jest ze mnie kierowca. O! Kurwa!
W porządku?
Ja, ja pierdolę, fura mi sama skacze! Ja pierdolę! Hydraulika mi się rozepsuła! Nie.
A z panem wszystko w porządku?
Zajebałem trochę zdynia, ale git!
Całe szczęście.
Ja pierdolę.
Nie wzywać pogotowia, nie trzeba?
Nie, nie, dzięki! A pan tu pracuje? O.
Tak, tak, pracuję.
Pan jest właścicielem? O.
A, współ.
To zadzwonię do pana nie, nie, niebawem.
Dobrze, dobrze.
Kurwa, fura mi się skacze. Pierdolona się zepsuła. Kurwa, cała hydraulika mi się rozjebała. No właśnie wykrakałem. Działała i teraz nie działa dobrze, tak jak powinna. Shit. Pierdolę, no zjebało się już w drobny mak. Już jest po furze. Ja pierdolę. Od tyłu, dobra, dobra, już podjeżdżam od tyłu. Halo?
Halo.
Cały chuj dostałem dwie suwy. Słuchaj, złapiemy się, ja się będę zawijał. Gdzie podjechać do ciebie?
Ty dostałeś?
Gdzie podjechać?
Jest na strołka, strołkę.
Dobra, dobra, jadę. Co, jak to? Nie rozumiem. <laughs> Co, Kitku? Patrzysz tutaj sobie, co tu się dzieje? Leży normalnie na mnie. Obserwuje kabelki. Ogólnie jego y, zainteresowania, takie główne, tego mojego kociaczka, to jest właśnie kabelki, nie? Ej, czemu ja mam osiem dolców za pojazd, kurwa, płacę? <laughs> Ja pierdolę. No a co z fiknął? No przecież i tak trzeba takiego szczupaka ubić. Co on se, kurwa, do akwarium chce wpuścić?
Oj, kurna, nie mam kanapek przy sobie, Gabryś. Bardzo cię przepraszam, stary. Zostaw tą rureczkę małą.
Lecę.
Hahaha, ja się zastanawiam, co ty tak siedzisz tutaj w tym normalnie, w tym serwisie, a to panierka po prostu twoje.
Lecę do sklepu. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, bardzo mi miło poznać.
Nie, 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 żadna jego panienka. Mm, Również mi miło pana poznać.
Akurat się składa,
Lorenz.
Znałeś po prostu to.
du dużo mi mówił właśnie o pani, dużo mi mówił.
Tak? Ciekawe.
Mówił, mówił właśnie, opowiadał, że się spotykacie.
No mam nadzieję, że same dobre rzeczy.
No tak, że się spotykacie od dłuższego czasu i się, no, się wstydzi pani to powiedzieć.
Aha. A to, <laughs> o, doprawdy?
<laughs> Ale co, no co, to ja powiedziałem tak.
Ciekawe. Nie, no jasne.
Dzięki Jimmy, na ciebie zawsze można liczyć.
A no spokojnie, no spokojnie, no a jak się pani nazywa?
<laughs> Oczywiście.
Proszę mnie w rachu.
E, Loren, miło mi. A pan?
O, super.
Loren, Loren, rzucisz mi do banku na chwilę?
Ja się nazywam Jimmy, Big Jimmy, proszę pani.
A Jimmy, a pan to chyba kiedyś do mnie pisał nawet na Snapadniku, tak mi się wydaje. Coś o zdjęciach, czy coś mi
A, a, a ta, żeby fotki sobie normalnie porobić, <laughs> ta, ta.
Co do pani nie pisał?
Fotki, fotki, no, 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 coś takiego było właśnie.
A te babeczki to pani tak się zapytam tylko?
Uważaj, Jimmy, bo ciebie tak dzik, dzik.
E, Nie, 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 ale chyba się pan może częstować. W sumie to
To
A, dobra, to się poczęstuję.
tak dla klientów.
firmowe, ale proszę brać, proszę brać.
No.
O, dobra. Co, masz do mnie?
Loren, Loren, rzucisz mnie do banku?
No, co tam?
Proszę.
Ty, wiesz co, musimy na socjale pojechać.
Co jest?
Bo ja nie mam totalnie.
Do banku, proszę.
Dobra, dobra, to dawaj.
E, Tak, tak, spoko, chodź.
Motorkiem sobie przyjechałem.
O, to chyba pani fura, co?
E, Moja, no, zgadza się.
<laughs> Widać po kolorze włosów.
Z...
<laughs> Ma pani taki sam kolor włosów jak samochód.
A, no widzi pan, ma pan dobre oko. Ma pan dobre oko.
<laughs> A dzięki. Jaki motorkiem przyjechałeś?
Tamtym szarym.
Ty masz taki motorek?
Miałem.
No, sprzedałeś, tak? Już nie jest twój.
On nigdy nie był mój, wiesz?
A, jasne. A można w dwie osoby na nie jechać?
Nie wiem, zamknąłem go.
Trochę się cykam, nie?
To ja poprowadzę.
No to jadę.
Zatrzasnąłem go, wiesz?
Serio?
Mogę ci go otworzyć, jak chcesz. Nieźle.
No, wsiadaj.
Chyba jest... O. On strasznie fajnie jeździ.
A, ciekawe, ile taki motorek kosztuje.
trzydzieści.
trzydzieści patoli?
Tak.
Kurde.
O, wiesz, jak to jeździ fajnie.
Jo, wiesz, dawno nie jechałem na motocyklu. Jak coś, to lepiej się mocno trzymaj.
Trzeba się mocno założę kominiarę.
Bo wiesz, zawsze kierowca podczas tego, podczas jazdy to zawsze najpierw ratuje siebie.
Naprawdę?
No jak?
A to chyba w aucie tylko to tak działa.
No tutaj tak samo. <laughs> Na motorze tak samo. Się lepiej trzymaj mnie, to nie zgubisz się. <laughs> Zajebisty jest pop.
To sorry, sorry, że za brzuszek chwyciłem.
No, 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 spoko, spoko, <laughs> łapse.
Mogę jeszcze raz?
No, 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 delikatnie, wiesz, się nie spoufalaj tak za mną, bo nie jesteśmy chłopakami.
A byśmy mogli być, no właśnie, to jest to. Ja bym chciał przytyć, a nie wiem jak.
Co ty, ty, ty wygadujesz sobie tu, tu, tu.
Piszę do niego es em eska.
Jak to ci padł telefon? To jak mi zrobić zdjęcie?
Zresetuję go zaraz, wiesz? On znaczy to, że wiesz, że... Że się zaciął.
Ja pierdolę, jaki debil.
Ta debil. Dzwonię do niego trzy tysiące razy.
Jo, zobacz jaki wózek.
Kurde, cholera.
Kurde.
Nieźle musieli wypulić za taki.
No, zabecelowali solidnie, kurwa, cały ten tuning, wszystko.
No dobra.
Sorry, sorry. <laughs>
To twoja chałupa, Jimmy?
Ha, pewnie. <laughs> Moja ulubiona chałupa.
Nieźle zaraz.
Dawaj!
Zrobię ci zdjęcie, jak się opierasz.
Co, zrobiłeś?
Nie, jak o bak się opierasz, to jeszcze nie.
To mam się oprzeć?
No, oprzyj się.
Cześć, zadzwonię w ogóle do mojego ziomka Gamory.
Znam go.
A, kurde, nie odbiera fona. Dobra, nieważne. Dawaj, pakuj się do fury. W ogóle ty, stary, wiesz ile, z iloma ja dzisiaj osobami robiłem sobie fotę?
Ile, ile?
Z trzema osobami.
Nie wierzę, sami podeszli?
No serio, kurwa, dwóch takich łebków normalnie tutaj pod socjalem, a jeden łepek to mnie złapał yy, yy, w Lombardzie. A, lombardzista, ten, właściciel Lombardu. Powiedział, że jest moim ogromnym fanem, dał mi pięćdziesiąt baksów więcej za zegarki i złote łańcuszki.
Ja się teraz bujam z influencerem.
<laughs> No z czego wyszło, Luis? Z czego wyszło?
I ja pierdzielę. Jeszcze się nie odwróciłeś ode mnie.
To, to, to pewnie, że nie, stary, jesteś, jesteś moją mordą.
Ludzie tak lubią, wybiją się i potem wiesz.
Ja wiem, stary, na pewno tak nie zrobię. Co ty, no na pewno, słuchaj, na pewno do momentu, kiedy stu, stu followów nie nazbieram, to nie ma co się na to, to martwić.
Nagrywam właśnie storkę. Mo- mo- mogę ciebie tam wziąć, uchwycić?
Ja pewnie, homie, zaraz nagramy, no pewnie, że to. Czy ty w środku, w samochodzie? <laughs>
Ej, bo mi... O cholera.
Możesz nagrać w furze, na luzie, to się przejadę jeszcze kawałek.
Wiesz co, nie, w furze nie dam rady ręki tak rozciągnąć mocno.
A, jasne. No to zaraz się zatrzymamy, nagramy na miejscu. Dobra, ja tu furę zaparkuję, bo tamto mi zaraz... Albo chuj, podjadę na parking jak człowiek, nie?
Jak chcesz, jak chcesz, mogą ci zabrać. Zobaczenia masz nic w bagażniku i boku.
No ja zawsze tu zostawiam, nigdy mi nie zabrali. W bagażniku to mam tylko trochę napoi. Dawaj tu na górę.
A ty mu dajesz w końcu te trzy koła, tym wiesz, gagatką tam.
Zobaczymy, jak mnie złapią, to im może oddam, a jak nie, to nie. No trochę zarobiłem, słuchaj, mam znowu siedem koła prawie.
Ja bym oddał tak. Czekaj, już się ustawię.
Spróbuję się z nim jakoś dogadać.
Siemano, garnuchy, zobaczcie, kogo spotkałem na mieście. Jest to Big Jimmy.
Yo, yo, siemanko, siemanko, tu Big Jimmy, yo, yo.
Jest to nasza gwiazda, nasza gwiazda z Santos. Jak chcecie, to róbcie z nim zdjęcia na mieście.
Yo, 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 siemano, to ja, Big Jimmy, yo, yo.
Już, już, już zapisałem.
<laughs> Zajebiście, czekaj, to jest...
<laughs> Oni nie wiedzą, że my znamy tak naprawdę.
Ty, dzwonił w ogóle do mnie jakiś numer. A, to ty, dobra, to ty, dobra.
Nie ma szans, żeby on z kimś tyle gadał.
Kurde, strasznie z daleka te zdjęcia zrobiłeś.
Zoomowałem.
No dobra, dobra, to jedno jest spoko. Ja sobie wstawię, o, zapisałem.
To wiesz, ma być widać panoramy miasta i, i ciebie.
No ja jak? Zajebista, zajebiste fotki. No, dzięki, dzięki bratku, dzięki za zdjęcia normalnie, wiesz.
Który możemy na Mount Chiliad pojechać.
No, pewnie, że tak, pewnie, że tak. Może najlepiej z kimś i zapierdolił mu całą forsę.
Naszymi furami pojedziemy terenowymi obydwoje.
A, poczekaj, poczekaj chwilę.
Czekaj chwilę. Dymerę, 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 dymerę.
Motorki to chyba moja nowa pasja i dodam taką emotkę.
O, Kamasutra już mnie zafollowował, zobacz, już mam kolejnego followersa. Zajebioza.
Już na kwadrat. Czy...
Ta, ta, spierdalam na kwadrat.
Dobra.
No, piona stary,
To co? Do jutra, Jimmy.
no do juterka, do juterka, zajebiście.
Oho, czy to Big Jimmy?
Jo, ja jestem Big Jimmy, no siemano, siema, siemasz.
Nasza gwiazda.
Ja, Big Jimmy mi kurwa wczoraj spodnie obrzygał.
A, no ta, sorry bratku, ale zapersonowałem ci za to, wiesz, dzisiaj miałem trochę moralniaka, łeb mnie napierdalał, ale ostatecznie już jest git, wiesz.
Nie no, spoko. Nie, spoko.
To się napierdoliłem, no sorry, sorry.
Co, nie chcesz trochę staffu kupić?
No, a, a ile byś miał czego staffu? I w jakich cenach przede wszystkim?
Potrzebujesz?
No nie wiem, z pięć dych może bym sobie zgarnął na własny użytek.
To mogę za, nie wiem, piętnastkę ci puścić.
A, dobra, dobra, to poczekam na mój stały kontakt, to mi normalnie, wiesz, trochę lepszą cenę oferuje, no.
No, no, a ile tam ci oferują?
No, nie, no, można powiedzieć, że praktycznie jednocyfrowo.
O, no to nie, tak to nie.
No, dobra.
Dobra, to trzymaj się, trzymaj się.
Na razie, na razie, bratku.
Trzymaj się.
O. No w ogóle to moja bryka nowa. <laughs> Niezła, co?
Która?
No ta, tutaj.
Która? O, kurwa.
No, dobra. Światła nawet ma i klakson.
O!
Ma klakson? Nie wierzę ci.
Ma klakson?
No ma, ma. I schowek. I jeszcze nawet powiem wam więcej. Silnik pięknie wygląda. No ale to już kiedy indziej wam pokażę, bo akurat się śpieszę, bo akurat mój ulubiony teleturniej leci w tym, w telewizorze.
Dobra, to na razie, Jimmy, do jutra.
No, do juterka, narazka.
Trzymaj Jimmy.
Co to, co to?
Blancik.
O jo, zajebiście, akurat sobie pójdę zajaram. <laughs> Jo, gitara, na razie.
No i zatrzymaj się, miłego.